Dobra, Żmiju. Rozpoczynam nagrywanie, bo już kurde wyleciałem w kosmos. Może tym razem nie polecimy tam, gdzie są wszyscy i nie damy się zabić. Chociaż kurde, to jest zawsze dobry pomysł, żeby wylecieć tam, gdzie są wszyscy. Nie wiem, gdzie ja jestem. Fuck. Oh, fuck. Co tu jest? O, nic nie ma. Jakieś pole wleciałem, wiesz, Żmiju.
Może jutro może jutro z Izakiem zagramy w CS-a. Co ty na to?
Jutro z Izakiem w CS-a możemy, stary, ale czy Żmija, znaczy ten, czy Izak dorówna nam, kurde, w tym? W skillu? Ja nie mam zamiaru.
Że będzie stary malutki przy nas.
Stary będzie malutki tutaj. Ja go nie będę uczył gry.
Ja też nie mam zamiaru go uczyć.
Wiesz, ile w tym Battle Royale jest, stary, tego FPS-ów? Żmiju? Milion. Kurde, milion.
Powiem ci, że mam 75 km i zostało benzyny i nie wiem, czy dojadę do stacji. I jest niedobrze tutaj ci powiem. Muszę kurde zalać, a tu nie zaleję, bo kurde, no nie mam...
Zaleć szparkę musisz?
Teraz. Zalać stary, muszę wsadzić w ten. Lufę, muszę wsadzić lufę w ten, w dziurę i muszę zalać.
Nie wiem, gdzie ja jestem.
No i tak to wiecie, no i tak to taki silverek, no tam jeszcze na pierwszej rundzie to on gra ten, jak <laughs> na pierwszej rundzie to on gra fulla.
A jestem gdzieś tutaj, fuck. Dobra, to jest to. Baza lotnicza Mike jest kilometr. A fuck, tam już lądują. A nic innego nie mam, że pomysłu na żadną inną lokację.
No w ogóle jakiś stary frajer wczoraj Izaka dedosował, czaisz to? Nie, Izak nie skomentował meczu.
Tak?
No. Stary mózg polski. Ten mózg by się kurde przydał, żeby świat ulepszyć, a on stary zmarnował go, żeby Izaka zdedosować.
No. Ja nie.
Stary mózg.
No ale to wiesz, to może Izak musi zainwestować w lepsze łącze trochę, albo dogadać się z providerem, albo drugie łącze na streamy, wiesz. To nie jest tam 100 zł miesięcznie to nie jest dużo.
Nie no, mówię, że ogarnie. Jak na niego, jego fame to kurde najważniejsze. Jak wczoraj nie komentował Virtusus, no co ty, przecież chwilę komentował. Napisał na Facebooku dzięki za DDoSy i coś tam, coś tam. I wysyłał linka do tego, wysyłał linka do tą oficjalnej strony jakiejś.
Mówisz?
Musiałem tam oglądać.
Aha. Kurde, to mógł Izak wejść na TeamSpeaka, wiesz, i zrobić taki, że wszyscy wbijają na tym 10 tysięcy osób na TeamSpeaku, a Izak tam, wiesz, komentuje.
Teraz tutaj, na website X jest kurde pasza.
Oraz runda zaraz będzie nasza.
Mówisz?
Ja to się kurde myślę, nadawałbym się na zatorach.
O kurde, jaki dźwięk się przestraszyłem.
Tylko dla tych, dla niepełnosprawnych. To ja nie naśmiewam się z niepełnosprawnych oczywiście. To ja nie z tych ludzi, że jak człowiek niepełnosprawny, to już jest nie zły czy coś takiego.
To już jest niepełnosprawny.
To nie ja z tych.
To nie jest żmijo tutaj. Żmijo po prostu jest uczciwy gość w porządku.
Stary, powiem ci jedną historię ostatnio.
Powiedzmy.
Ostatnio byłem na rybach i tutaj znajomy tutaj jednego, znaczy znajomy mojego taty mówi, że kiedyś stary był, tam taką dziewczynę znał, nie?
No.
Znajomego córka też.
No.
No i on mówi, że ogólnie no taka piękna dziewczyna, prawda, wszystko.
No.
Taki tłuszczyk. No i wyobrażasz sobie, no nie wszystkie konkursy stare, wszystkie by jej były, no taka ładna.
Taka foczka na rybach. No.
Też ja jej nie widziałem, ale tak mówię, no to myślę, że no coś w tym musiało być. No i słuchaj, no i wiesz co się stało? Pojechała nad jezioro i jacyś tam młodzi, kurde, młode kurki, w sensie kurzy, no młode, jak się mówi, młode kurczaki stare śmigali na motorówce, nie? I czaj, że w nią przyrżnęli jej w głowę, motorówką i została ślepa.
To ty gadasz. Ale jak można komuś? Ale że ona pływała w wodzie czy coś, tak?
Tak, była w wodzie i zapierdzieli jej stary łódką ten.
No powiem ci, żmiju, różne się rzeczy, kurde, zdarzają.
I oślepła.
Powiem ci, zazwyczaj jak człowiek się nie urodzi ślepy, a później jest ślepy, to w wyniku jakiegoś wypadku, wiesz? Więc
No ale widzisz, no jakie to życie jest brutalne.
życie jest stare, brutalne. Dobrze, że nam nic nie urwało jeszcze.
To, a co byś stary, powiedz mi tak szczerze, co byś zrobił, gdybyś na drugi dzień był ślepy, tak? Budzisz się i stary nie widzisz nic.
No smutno by mi było bardzo.
Ale opowiedz, jakby, co pierwsze, co byś zrobił? Pierwsza rzecz, jaką...
Pierwsze co bym zrobił, to bym poszukał telefonu i bym wziął, nacisnął gwiazdka coś tam.
No. Ale jak jesteś ślepy.
No to stary chyba umiem po telefonie na ślepo nawet, nie? Gwiazdka coś tam i stary normalnie dzwonię 999 chyba jest pogotowie.
No, no.
Tak? Bo nie umiem wybrać nic na tym, bo nie wiem, stary, wiesz, nie, książki telefonicznej nie zczaję.
No. No.
No i co? No i dzwonię i mówię, stary, jaka jest sytuacja, gdzie mieszkam i że kurde nic nie widzę za bardzo.
No dobra, a inaczej, a co byś zrobił, jakbyś się obudził w łóżku, stary, nie mógłbyś, stary, ruszać ciałem?
No to stary, to bym leżał i bym na przykład poczekał chwilę, nie? Bym tak czekał z godzinkę, czy przypadkiem mi nie wróci siła. No i jakby mi...
A jakby się nie wróciła i byś nie mógł wstać i w ogóle nic?
To bym może pokrzyczał trochę.
A później, żebym nie tracił siły, to bym siedział cicho i po prostu czekał.
Mówisz?
I myślę, że Kasia po takim dniu nieodzywania się, czy dwóch, to mam nadzieję, że nie obraziłaby się na mnie, że się do niej nie odzywam, tylko by zaczęła się dowiadywać, czemu się nie odzywam i w końcu by mnie znaleźli, kurde, bo ile...
No.
Myślę, że Kasia jak...
Ty dał mi, ty kuźwa głupi. Co za debil.
<laughs> Co się stało? Co to mi było, kurde?
Co za kretyn.
Draseczka poszła, co? Dobrze cię tam brat, kurde, porobił.
Oh, fuck.
Jest draseczka tutaj.
Jaki żyk, stary.
Czemu nie działa?
Gówno nie działa, idź stąd. Ty kretyn, po prostu jesteś chłopie, już mi pociekło, gorzej niż w Outlaście.
Jak tu wejść? A tu.
O za łeb.
Czekaj, bo jest tu jakiś plecak inny. O, tam koleś biega na horyzoncie.
Gówno robisz. Widzę to.
O, fuck, koleś na mnie kampi.
No i masz za się.
O, ja się tam nie wystawiam. Widzicie typa na rogu tutaj? Jak koleś zauważył, że wbiegłem i teraz będzie na mnie kampił.
Co tam?
No nic. Drzwi zamknij. Fuck you, stary, mój brat jest przybity, ale nie, ja boję się z nim, stary, 24 godziny zrobić, on coś głupiego odpali, ja to już czuję. I zrobi głupiego, to będę robić jakieś honory.
Uhuhu. Draseczka, kurna. Chyba dostał tam ten koleś, wiecie?
To mi kupi Terrarię za $2, ja mam konto Terrarii, stary. Jakich tu nie macie przybitów? Mówisz, stary, kup mi Terrarię, ja cię kupuję.
Powiem ci, czekaj, Jimmy, bo mam sytuację draseczkową, wiesz?
JP mówisz, jaka sytuacja mu?
O, koleś tam biega, koleś biega, jakiś golas. Patrzcie, patrzcie, on mu chciał biec, ten go zabił. No ale tam jest jeszcze drugi, nie? Chyba z dołu biegł. No nie przestrzeli tego raczej. Drugi gdzieś tam jest za budynkiem. I o ile to nie jest jego kolega, to... O, strzelają do siebie. Dobra, ja tu poczekam.
On tam idzie za budynkiem.
No czerno, wyślę, ja ci zaraz wyślę, to nie ma sprawy.
Oj, biegnie za nim typ. Dobra, niech go zabije. Ten typ, który biegnie, na szczęście nie wie, gdzie ja jestem, bo mnie nie widział. O, a tamten na mnie kampi. I ucieka teraz stąd. Ciekawe, czy ten pobiegnie w dobrym kierunku za nim, czy nie. Ten po lewej tam uciekł już za górkę, ucieka na szybkości po prostu. Nie odwraca się nawet.
Komentator. Są komentator army.
Tak. A drugi jest za zielonym budynkiem. I jest, kurde, drasencja tutaj. Naloty lotnicze są. Uuu. Nie wiem, gdzie kto dostał i gdzie się strzelali. Ale to raczej nie było tamten za górką. To musiał być ktoś inny. Masakra, co, żmiju?
Lepiej, stary.
Ale drasencja ci poszła, jak twój brat wpadł?
No to tak bardzo. To jest najgorsze, bo te moje słuchawki są takie wyciszające, że nie słyszysz nic.
Okej, zajebiście, dalmierz. Zestaw pierwszej pomocy. Dalmierz, zajebiście. To mnie nie interesuje w sumie. Przecież zaraz mi ktoś przypierdzieli strzała.
Teraz meczów, stary.
Jest tam koleś na budynku, widzicie go? Schował się za wieżę. Ale idzie tutaj. Kurwa, ale jestem słaby w to. Ale mu się dałem zrobić. Koleś leżał, kurde, ja się wystawiam jak ten ciul.
Dopadłeś?
A, no padłem, wiesz, położył się na ziemi, celował w moje... Myślałem, że celuje na drugi barak, wiesz, że się wystawię i go ściągnę. A on chyba bardziej celował we mnie. Jak się wystawiłem, od razu strzały dostałem.